Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Jest z nami trener Łukasz Becella, który już funkcję trenera w naszym klubie pełni od ponad tygodnia. No, pogadamy sobie dzisiaj troszkę o tym, jaki był to czas, jak generalnie stało się, że wylądował trener właśnie u nas tutaj w Tarnobrzegu. Spotykamy się już po meczu z Polonią, więc jak w ogóle pracuje się panu tutaj w klubie, funkcjonuje w mieście? Jak to wygląda przez ten ponad tydzień?
Na początku jest bardzo duży entuzjazm, duża przyjemność pracy z ludźmi, których nowych poznaję, bo zawsze spotkanie z nowymi ludźmi to są nowe doświadczenia, nowe przyjaźnie, nowe interakcje. Tak więc na pewno bardzo pozytywnie wszyscy dookoła i jak spotykam ludzi na ulicy, pozytywnie mówią, wszyscy chcą, żeby w Tarnobrzegu była centralna liga, żeby było utrzymanie tej drugiej ligi, tak więc wszyscy chcą bardzo pomóc i dlatego ta motywacja, te słowa i ten entuzjazm powoduje to, że jeszcze bardziej mnie to napędza do tego, że podjąłem dobrą decyzję, żeby jednak pomóc w tym projekcie i jednocześnie też się samo realizować.
Jaka była w ogóle pierwsza reakcja, taka myśl, gdy usłyszał Pan o zainteresowaniu właśnie z naszego klubu?
Pozytywna bardzo, dlatego że zawsze każde zainteresowanie klubu, który chce moich usług jako trenera zawodowego, a jednocześnie chce, żebym w pewnym projekcie funkcjonował, jak najbardziej tak. Dlatego też fajne było spotkanie, rozmowy były, wiele było rozmów z prezesem na temat koncepcji, modelu gry. No i trochę to można powiedzieć, to spowodowało to, że doszliśmy do wspólnego celu i daliśmy sobie rękę i automatycznie podpisaliśmy kontrakt.
I te negocjacje były długie, czy przebiegały dosyć sprawnie, szybko?
Powiem, że trwały troszkę, dlatego że pan prezes musiał na wszystkie pytania, chciał, żebym odpowiedział. Chciał zapytać się, jakie mam koncepcje, jak będziemy wygrywać, jak będziemy przegrywać, jak wygląda, można powiedzieć, nie tylko, można powiedzieć, praca w pierwszym zespole, a jak wygląda też praca w klubie, czy można podnieść pewne standardy, pewnego profesjonalizmu jeszcze większego, który by już był, wprowadzić do pierwszego zespołu. Tak więc odpowiadałem na te pytania, powiedziałem, jakie mam pomysły, spotkaliśmy się i automatycznie doszliśmy do wspólnego, można powiedzieć, porozumienia.
A było sporo wątpliwości, no bo to chyba pierwsza praca w roli samodzielnego trenera od razu na szczeblu centralnym.
Tak, na szczeblu trenerem pierwszego, chociaż byłem już kilka razy trenerem pierwszym. W pierwszej mojej części, może mojej przygody, niektórzy mówią kariery trenerskiej, pracy z młodą ekstraklasą samodzielnie, bądź pracy w drugim zespole grającym na poziomie trzeciej ligi. Tak, zdecydowanie to były bardzo fajne, można powiedzieć, czasy. Natomiast teraz był, można powiedzieć, na poziomie centralnym.
Jest to propozycja, z której chciałem skorzystać, bo już w pewnym czasie trzeba już było podjąć tę decyzję męską, żeby podzielić się swoimi doświadczeniami z fantastycznymi zawodnikami, z dobrymi trenerami, żeby przekazać jak najwięcej Siarce Tarnobrzeg.
A zanim przyszła ta oferta z Siarki, no bo ten czas bez pracy w zasadzie trwał około 8 miesięcy, były jeszcze jakieś inne zapytania, czy nawet konkretniejsze oferty z innych klubów, czy to my zgłosiliśmy się jako pierwsi do...
Nie, były zapytania, tak więc byłem też na kilku rozmowach w kilku klubach, też z poziomu centralnego i z wyższej klasy, z wyższej można powiedzieć nawet klasy rozrywkowej, tak więc był to okres, gdzie też można powiedzieć szykowałem się do tej roli, natomiast tutaj były największy konkret był ze strony Siarki Tarnobrzeg i taką decyzję podjąłem.
Konkretów nie zdradzamy, jeśli chodzi o te kluby.
Myślę, że nie, bo uważam, że to nic teraz nam by nie dało, a to jest, można powiedzieć, tylko dla mnie było przyjemne, że nie tylko Siarka Tarnobrzeg, ale też inne kluby dalej, można powiedzieć, były mną zainteresowane.
A jakieś takie koneksje między trenerem a Siarką już kiedyś były? Bo zna pan chyba trenera Oresta Lenczyka, Sławomira Samca, też osoby związane generalnie z naszym klubem w przeszłości, na przykład Mateusz Czyżycki, teraz Piotrek Kwaśniewski, też spotkaliście się w kadrze. Był jakiś kontakt taki z pana strony z kimś ze świata piłki przed podpisaniem kontraktu tutaj w Tarnobrzegu? U kogoś pan się dopytywał, jak to może wyglądać?
Zdecydowanie tak, rozmawiałem z kilkoma osobami, natomiast nie ulegam wątpliwości, że trzeba też hierarchicznie podejść do tematu. Czytając historię Siarki Tarnobrzeg, też jak przeczytałem, że był to kiedyś trener Orest Lenczyk, z którym miałem przyjemność współpracować, będąc trenerem młodej ekstraklasy, a trener pierwszego zespołu Śląska Wrocław, gdzie zdobywał mistrzostwo i wicemistrzostwo kraju. Fantastyczny okres, gdzie dużo się uczyłem, obserwowałem wielkiego mistrza klasy trenerskiej we Wrocławiu. Jak najbardziej mnie to zmotywowało, że trener Orest rozpoczynał też swoją pracę w Siarce Tarnobrzeg. To był też taki motywator dla mnie. Na pewno z tymi osobami, które wymieniłeś, jak najbardziej. Sławek Samiec zadzwonił do mnie z gratulacjami, bo już dowiedział się, że jestem już na meczu drugiego zespołu i dostał informację z Tarnobrzega od kogoś, z kolegów, że jestem na obserwacji drugiego zespołu i jadę do Krakowa obserwować Polonię Warszawę razem z Hutnikiem Kraków. Tak, jak najbardziej. Natomiast odpowiadając już na pytanie, miałem możliwość też współpracy z dwoma zawodnikami, którzy mocno są związani z Siarką Tarnobrzeg. Obecnie Piotrek Kwaśniewski, razem współpracowaliśmy przy reprezentacji U18, U19 z trenerem Rafałem Janasem, jak najbardziej, który był wtedy pierwszym trenerem i dlatego też wiedziałem, jaki to jest zawodnik, który jest sumienny, zaangażowany i daje zawsze z siebie 100%. No i też Mateusz Czyżycki, z którym spotkaliśmy się w Odrze Opole. Fantastyczny piłkarz, kreatywny piłkarz, kibicuję mu cały czas.
Jak od kiedy się poznaliśmy w Opolu, w swojej, można powiedzieć, ekstraklasie tak samo zagrał już wiele meczów. Teraz poszedł do GKS-u Tychy, jak się nie mylę, i też słyszałem, że jest jedną z wyróżniających się postaci.
Mhm. I Piotrek Kwaśniewski bardzo się rozwinął od waszego ostatniego spotkania?
Myślę, że tak. Jest to już dojrzały zawodnik, który podejmuje dobre decyzje, trochę jest spokojniejszy w swoich działaniach i myślę, że będziemy mieli z niego dużą korzyść, szczególnie Siarka Tarnobrzeg.
Dobra, to teraz może troszkę o tej trenerce już tak od kulis, od tego, jak to u Pana wygląda. Od kiedy Pan w ogóle w tym zawodzie już pracuje?
Dobre pytanie. Trzeba byłoby tak policzyć.
No.
Chyba od 2002 roku. Tak, 2002 roku, czyli już 20 lat. Niedługo będzie, może to niektórzy mówią rocznica. Tak, 20 lat nieustannie pracy zawodowej, tak więc pięknego okresu mojego ukochanego zawodu, mojej pasji, mojej miłości, gdzie próbuję się, można powiedzieć, realizować i dawać zawodnikom jak najlepszy serwis. Bo tego jesteśmy trenerzy, nie jesteśmy tylko po to, żeby dyrygować i tak dalej, ale to, żeby jednak zawodników też podnosić na wyższy poziom, zespół, żeby wygrywał jak najbardziej, żeby było atrakcyjnie dla kibiców. No ale nie wszystko da radę się za jednym razem zrobić. Zawsze to jest proces. Trzeba nauczyć też kibiców i od tego jestem ja, żeby czasami o tym przypominał, że jednak piłka nożna to proces, przygotowanie motoryczne to wiele tygodni, przygotowanie taktyczne. Nie da rady wszystkiego od razu, żeby od razu wszystkie te elementy dobrze funkcjonowały.
I gdzie to wszystko się zaczęło, te 20 lat temu?
Zaczęło się we Wrocławiu, zdecydowanie, bo jestem wrocławianinem. Pracując, można powiedzieć, już kończąc już studia, dostałem propozycję z takiego klubu macierzystego Wratysławia Wrocław, gdzie wychowankami były takie osoby jak obecny dzisiaj dyrektor sportowy Śląska Wrocław Dariusz Tylka i Krzysztof Wołczek, który zdobywali Mistrzostwo Polskie ze Śląskiem Wrocław. Byliśmy w jednej drużynie młodzieżowej. Tam dostałem propozycję pracy jako trener juniorów młodszych, potem juniorów starszych. I dostałem później automatycznie propozycję ze względu na to, że zespół dobrze wyglądał, ze Śląska Wrocław. No i trzeba zapowiedzieć, że Śląsk Wrocław jest to klub, który mnie wychował, gdzie większość czasu mojej pracy to było we Wrocławiu i tam pracowałem od grup młodzieżowych poprzez juniorów, drugi zespół do pierwszego zespołu, czyli przeszedłem cały etap, można powiedzieć, szkolenia trenerskiego, żeby poznać wszystkie kulisy. Tak więc na pewno Wrocław.
Ale skoro zaczął Pan tak wcześnie, no to kariera piłkarska chyba nie wypaliła. Czy od razu było ukierunkowanie w stronę trenerki?
Nie, myślę, że w stronę kiedyś zobaczyłem sytuację taką, że mogę jedynie nie osiągnąć najwyższego poziomu sportowego, czyli ekstraklasy i jeszcze wyżej, jak widać, że człowiek nie osiągnie takiego sportowego, to chce tak samo swoją miłą pasję zrealizować się jako trener. Tak więc myślę, że dobrym przykładem jest tak samo trener Orest Lenczyk, który tak samo można być, jest wspaniałym trenerem, który skończył AWF i po AWF-ie również został trenerem i jest jednym z najbardziej wybitnych trenerów w Polsce.
Skoro pracuje Pan już tak długo, no to pewnie jest to już jakaś rutyna, ta praca w piłce i to pewnie też przesiąknięcie w pewien sposób już tą dyscypliną sportu. Jak wygląda Pana dzień pod tym względem? To znaczy, nie chcę tutaj jakichś dopytywać o zbędne szczegóły, ale o to, ile czasu Pan dziennie, godzin dziennie poświęca właśnie piłce, czy to jest tak ustosunkowane już od tych wielu lat po prostu przyporządkowane tej dyscyplinie, czy jak to wygląda?
To jest pytanie bardzo złożone. Na pewno piłka nożna jest, jeżeli przychodzi się do klubu, jest pracą czasami od rana do wieczora. Przychodzi się bardzo wcześnie rano i kończy się wieczorem. Tak, zdecydowanie, ale nie da rady tak funkcjonować cały czas od rana do wieczora, ponieważ też mamy rodziny, musimy też o siebie zadbać. Dlatego to jest bardzo ważne. Ja każdą chwilę, kiedy już kończę od pracy, poświęcam, można powiedzieć, odcinam się od piłki i poświęcam, można powiedzieć, sobie. Lubię pobiegać, lubię jeździć na rowerze, lubię pływać, korzystać z sauny jak najbardziej i zawsze 2-3 razy w tygodniu próbuję tą godzinę znaleźć dla siebie jak najbardziej. To jest kluczowe. Oczywiście oprócz tego, czy książkę, żeby trochę się wyciszyć, jak najbardziej. Ale praca trenerska, nie wszyscy może kibice wiedzą, że to nie jest przyjście tylko na trening, po treningu pójście do domu, tak jak to przeważnie mają zawodnicy. Natomiast jest to przygotowanie treningu, jest to analiza treningu, analiza potreningowa, przygotowanie, można powiedzieć, nowego treningu, przygotowanie różnych stałych fragmentów gry, wybór zawodników, następnie rozmowy z tymi zawodnikami, a jest, mam ich, żebyście wiedzieli Państwo, Siarka ma jedną z lepszych, można powiedzieć, kadr, jeśli chodzi o liczbę, 24 zawodników plus 3 bramkarzy. Jest to olbrzymia kadra i w mojej filozofii jest taka, że pierwszy jest tak samo ważny jak ten ostatni, tak więc i odwrotnie. Dlatego też każdemu trzeba poświęcić czas, a szczególnie tym, którzy w tym momencie nie pełnią funkcji, można powiedzieć, tej pierwszoplanowej. Dlatego też nasza praca jest naprawdę bardzo duża.
Teraz takie pytanie krótkie, ale troszkę wyjściowe do kolejnego. Jakim drużynom Pan kibicuje ze światowego topu? Nawet niekoniecznie z naszego krajowego podwórka.
Dzisiaj rozmawiałem, mam swoje takie ulubione dwa kluby. Jest to na pewno, najpierw zacznę może od tego, który pierwszą taką moją był miłość, to jest AC Milan. Do dziś, można powiedzieć, temu klubowi kibicuję. Miał pewien kryzys, ale teraz znów wrócił, można powiedzieć, już na najwyższy podium i zdobył mistrzostwo kraju, tak więc bardzo się z tego cieszę. Bardzo lubię, można powiedzieć, Ligę Włoską, bo tam jest gra obronna, dyscyplina, zaangażowanie. No i też wspaniali piłkarze, a jednak Milan w pewnym momencie był najlepszym zespołem na świecie. No i Barcelona, która, można powiedzieć, raz wzloty, upadki, a teraz się jeszcze złożyło, że mamy Polaka, najlepszego Polaka, można powiedzieć, w historii, który gra w FC Barcelonie i wczoraj jak go oglądałem, to naprawdę tylko można być dumnym, że mamy człowieka, który wychował się w polskiej piłce i funkcjonuje na najwyższym poziomie i w najlepszym, jednym z najlepszych klubów świata.
I właśnie o to oglądanie meczów teraz zapytam. Udaje się Panu jeszcze oglądać te spotkania po kibicowsku, czy już zawsze jest na bieżąco analiza?
Powiem tak, W większości meczów oglądam analitycznie, bo zawsze próbuję jedną rzecz wyciągnąć. Tak więc nawet wczoraj, czwarta minuta i 45 sekunda, pamiętam rzut wolny Barcelony, który wykonali. Jak najbardziej bardzo ciekawy, który się przyda do nas do jakichś tam późniejszych, można powiedzieć, meczów i stałych fragmentów gry, albo do tego repertuaru, który się zbiera przez te 20 lat, żeby później mieć pełny wachlarz rozwiązań różnych, jak najbardziej, ale też kibicowsko, bo uważam, że nie da rady całego meczu. Mecz jak ogląda się analitycznie, to trzeba być w spokoju, ciszy, trzeba się zatrzymać, trzeba powtórzyć. Nie da rady oglądać analitycznie meczu ciągiem. Oczywiście można, ale nie wypatrzy się tych szczegółów.
Mhm.
Ja lubię to, żeby wrócić do pewnej historii i nawet zobaczyć ją 2-3 razy, żeby zobaczyć, od czego się rozpoczęła, można powiedzieć, ta akcja. Nie już finalizacja, co w większości kibice widzą, tylko co było zarodkiem. Ja to tak mówię tak trochę ogólnikowo. Dlatego też nie każdy mecz, zdecydowanie, bo bym nie wytrzymałbym też fizycznie, żeby mecze swoje analitycznie oglądać i jeszcze mecze wszystkie, które oglądam, a oglądam ich dużo w ciągu tygodnia.
Mhm. Tak, tak. A może teraz właśnie troszkę o tej pracy w tych klubach wcześniejszych, zanim trafił Pan tutaj do nas do Siarki, no to było wiele różnych ról, od scoutingu, od bycia asystentem, od bycia również trenerem analitycznym. Która rola przygotowała Pana najlepiej do tego zawodu, w której odnajdywał się Pan najlepiej?
Wszystkie role były związane z tym, że to był trener. To jest bardzo ważne. Ja jestem zawodowym trenerem, to jest moja pasja, jeszcze raz przypomnę, miłość i każda, można powiedzieć, moje obowiązki bycia drugim trenerem, trenerem asystentem, trenerem analitykiem, szefem scoutingu, wszystkie były związane z decyzjami trenerskimi. Każdy trener, żebyśmy też wiedzieli, musi być bardzo dobrym analitykiem, żeby oceniać swój zespół i oceniać zespół przeciwnika. Musi być bardzo dobrym scoutem, bo musi zawodników, można powiedzieć, ostateczne decyzje podejmować, czy to jest odpowiedni zawodnik do koncepcji. Każdy trener musi być dobrym osobą, która dobrze prowadzi trening, która musi znać się, można powiedzieć, na swojej profesji, czy a dokładnie na rodzaju treningu. Tak więc wszystkie są związane z pracą głównego trenera. Uważam, że te prace pomagają mi później lepiej zarządzać swoim sztabem, wspaniałymi trenerami, z którymi właśnie pracuję, którzy później też się rozwijają, bo uważam, że moim celem jest nie tylko rozwijanie zawodników, rozwijanie zespołu, ale przede wszystkim też sztabu i samego siebie. I uważam, że jeżeli znam zadania i cele każdego z trenerów i wiem, jakie role musi pełnić i ile pracy musi w to włożyć, bardziej to szanuję i doceniam. I jednocześnie łatwiej mi później zarządzać, czego oczekuję, bo też są ważne standardy. Nie może być tylko, że się zajmuję tylko swoją częścią, a zostawiam asystentom, tylko wiem, bo muszę też pewne rzeczy nadzorować. Ale dwa, z drugiej strony też uważam, nauczyłem się, że jeżeli trener daje też odpowiedzialność a trenerom asystentom, wtedy oni więcej w swoją pracę wkładają. I tak samo jest też u nas. Dopiero jestem od półtora tygodnia, Już widzę wielkie zaangażowanie, pomoc ze strony trenerów, asystentów, którzy już chcą się specjalizować. I ja jestem też od tego, żeby ich inspirować, siebie i ich jednocześnie, bo oni przez to będą też mnie inspirować i będą bardziej efektywni.
Tak, no w końcu są w tej roli, w której Pan niegdyś również pełnił tę funkcję we wcześniejszych klubach.
Zgadza się.
Ze współpracy z którym trenerem wyciągnął Pan najwięcej?
Ja myślę, że tak będzie to, można powiedzieć, takie prosto będzie od każdego zawsze coś.
Mhm.
Ale też nie mogę zapomnieć o trenerach, bo wszyscy wymieniają tylko tych trenerów, którzy są głośne nazwiska. Na pewno wiele się nauczyłem od, nie chciałbym kogoś w ogóle pominąć, bo było wielu tych trenerów i dlatego nie chcę też wszystkich wymieniać, bo nie chcę, żeby ktoś się obraził, bo z wieloma miałem wspaniałą, można powiedzieć, chwilę.
Mhm. Tak, tak, wiadomo.
Trudne też chwile, bo niektórzy też mnie uczyli, też ode mnie dużo wymagali, ale na pewno nie zapomnę o takim trenerze jak trener Grzegorz Kowalski, który jest obecnie trenerem Ślęzy Wrocław, a kiedyś był Śląska Wrocław, MKS-u Kluczbork, człowiek, który był moim, można powiedzieć, takim prekursorem, który był moim mentorem pod względem patrzenia na piłkę troszeczkę z innego punktu widzenia.
Mhm.
Na pewno jedna osoba, trener Tadeusz Pawłowski, wspaniały trener, którym w Śląsku osiągaliśmy wielkie sukcesy, który był dla nas jednocześnie i trenerem, ojcem i też motywatorem do tego, żeby właśnie umieć rozgraniczyć ciężką pracę trenerską od tego, że trzeba też poświęcić czas dla siebie. Wspaniały trener, którym do dziś mam kontakt i nie mogę o tym zapomnieć. No i wielu, których już wymieniłem, czy trenera Oresta Lenczyka, czy trenera Darka Żurawia, który współpracowaliśmy fantastycznie w Lechu Poznań. No, nie chciałbym wymieniać kogo zapomniałem, czy Mariusz Romaka, który jest fantastycznym warsztatowcem, który ma wielką wiedzę odnośnie analizy gry, rozumienia gry. Tak więc uważam od każdego, a ja próbowałem tak samo każdego z nich też inspirować. Jeżeli mi się to udało, to się cieszę. I też dać siebie jak najwięcej, bo też pełniłem funkcję trenera i dawałem im, można powiedzieć, jak najwięcej, każdemu z nich.
Pewnie było też w tym okresie wiele stażów. W jakich klubach takich, powiedzmy, bardziej rozpoznawalnych dla naszych słuchaczy udało się Panu zobaczyć metodykę pracy u niektórych szkoleniowców?
Tak, rozpocznę od polskich trenerów, bo uważam, że polscy trenerzy są tak samo, mają wielką wiedzę i udowadniają to. To jest trener Maciek Skorża, miałem przyjemność bycia u niego na stażu Wisły Kraków, kiedy prowadził i która zdobywała mistrzostwo. Tak więc cieszę się bardzo, że widziałem warsztat, byłem fajnie przyjęty, że mogłem zobaczyć wiele rzeczy, szczegółów, a jego asystentem był drugi trener Rafał Janas, gdzie miałem możliwość właśnie wejść do tak zwanej kuchni i dowiedzieć się nie tylko, można powiedzieć, zobaczyć trening, ale zobaczyć, po co to robię i co było celem i później pewnie mieć informację zwrotną, jak najbardziej. Były też staże w reprezentacjach młodzieżowych U20 u Miłosza Stępińskiego, jednego z najlepszych metodyków w Polsce, ale też trenera, który niesamowicie inspiruje i ma olbrzymią wiedzę i uważam, że do dziś jest dla mnie też inspiracją, motywatorem. Na pewno zagraniczne staże.
W Hanowerze miałem przyjemność z Darkiem Żurawiem być w klubie, gdzie Darek przez 7 lat był zawodnikiem, tak więc też automatycznie ten staż wyglądał całkowicie inaczej. Nie taki, że byliśmy za kloszem, oglądaliśmy zawodników, tylko mogliśmy wejść na boisko, porozmawiać z pierwszym trenerem i dowiedzieć się, można powiedzieć, tajniki pracy trenerskiej. Zdecydowanie tak. Staże są po to tylko, żeby inspirować do tego nas, natomiast my musimy później w pracy codziennej nie wszystko jesteśmy w stanie zastosować, bo nie mamy zawsze tych warunków, takich samych jak w tych klubach. Ale uważam, że jeśli się ambitnym i zawsze są problemy po to, żeby rozwiązywać. Ja mam takie podejście.
A z tego generalnie nawet światowego topu jest jakiś trener, który jest dla Pana wzorcem?
Jest kilku, tylko też uważam, że wtedy będą dla mnie, gdybym ja ich znał, bo uważam, że kluczowe jest też poznanie mentalu tego trenera. To, jak pracuje, jak jego zespół gra, jest najlepszą odpowiedzią. Ale też pamiętajmy o tym, że pierwsi trenerzy mają też wspaniałych asystentów, którzy robią też bardzo ciężką pracę, niewidoczną dla pozostałych. Dlatego też uważam, oceniając trenera, patrzę też, jak on zarządza tymi ludźmi. Dlatego też nie chciałbym też wymieniać od razu tych nazwisk, bo uważam, że musiałbym ich dogłębnie z nich poznać.
Jasne.
Natomiast z polskich trenerów znam kilku wspaniałych, którzy są do dziś, można powiedzieć, czołowymi trenerami i uważam, że od nich się bardzo dużo nauczyłem.
W Śląsku wprowadziliście też coś takiego troszkę nowego, z tego co słyszałem w tej rozmowie dla Weszło, której udzielił Pan jakiś czas temu, czyli taką bieżącą analizę już gdzieś podczas pierwszej jeszcze połowy Pan oglądał z trybun mecz, schodził w końcówce pierwszej części gry do szatni i próbował skorygować jakieś tam przestrzenie na boisku i różne rzeczy, które nie funkcjonowały odpowiednio. W Tarnobrzegu próbuje Pan zainicjować coś podobnego, czy nie ma do tego takich warunków?
Powiem, że to był bardzo fajny pomysł wspólny całego sztabu trenera Tadeusza Pawłowskiego, trenera Pawła Baryckiego, trenera Łukasza Czajki i trenera Tomka Hryńczuka. Byliśmy razem wspólnie sztabem i w 2015 właśnie stosowaliśmy coś nowego właśnie, żeby jednak jeszcze wzmocnić sztab, patrząc jednak z góry. I okazuje się, że później wiele klubów z tego korzystało. Bardzo się z tego cieszę. Nie wiem, czy byliśmy pierwsi, czy drudzy, to już nie mówię, nieważne, ale sami wpadliśmy na taki pomysł i przynosił nam to efekt. W wielu klubach też to stosowaliśmy, czy w Lechu Poznań, czy w Zagłębiu Lubin jak najbardziej. Uważam, to pomaga trenerowi, bo jednak każdy, kto obserwuje mecz z linii poziomu, a z wysokości, to jak najbardziej jest całkowicie inna różnica. Widzi te odległości, widzi dystanse, widzi odpowiedzialność zawodników, tak. Natomiast jeśli chodzi o te nowinki, już nawet w Polonii próbowaliśmy to stosować. Trener bramkarzy, ze względu na to, że dostał czerwoną kartkę, musiał być na trybunach i uważam, już korzystaliśmy z jego gdzieś obserwacji z góry. Był w połączeniu z trenerem Darkiem, jeżeli coś by się ważnego działo, jeśli chodzi o jakiś stały fragment gry bądź jakąś ważną fazę gry, żeby nam przekazać. Tak, ale uważam, że powoli z tymi gwałtownymi zmianami na razie skoncentrujemy się na tych najprostszych rzeczach, żeby zawodników odbudować, żebyśmy zagrali dobry mecz, żebyśmy to poprzedzili dobrym, można powiedzieć, wynikiem i to uważam jest, można powiedzieć, na razie kluczowe.
Czyli podejrzewam, że czasem byłoby na rękę dostać czerwoną kartkę i kontynuować oglądanie meczu z trybun.
Nie, zdecydowanie nie. Zdecydowanie nie. Uważam, że zespół zdecydowanie lepiej się czuje, jak trener jest blisko nich, podejmuje decyzje, natomiast z trybuny jednak jest to ograniczenie duże. Natomiast podzielimy to tak, że jest nas trochę w sztabie, że jednak ktoś mógłby też to obserwować.
Wspomniał Pan też w tamtej rozmowie, że analiza rywala zaczyna się już na boisku, już na rozgrzewce, jeszcze przed pierwszym gwizdkiem, czyli możemy być świadkami tego, co robi choćby Jurgen Klopp w Liverpoolu, czyli skupia się przede wszystkim na rozgrzewce rywali, a nie swojego zespołu.
Tak, jak najbardziej. Ja obserwuję, bo takie miałem kiedyś też jedno z zadań. Jak najbardziej. Nie muszę ja to robić, może robić to oczywiście też jeden z trenerów, który będzie na przykład wolny, który nie będzie już w rozgrzewce. Ze względu na to, że nie mamy jeszcze zbyt dużej liczby, można powiedzieć, w sztabie, tak więc automatycznie może być tak, że będę pełnił też również tą funkcję. Uważam, można zauważyć już pewne rzeczy, kto jak wygląda pod względem fizyczności, kto wygląda, kto jest, można powiedzieć, kierujący tym zespołem, który ma nogę dominującą, chociaż widzimy to w analizach już na wideo, natomiast widzimy, czy ktoś jest, można powiedzieć, kontuzjowany, czy nie, czy jednak na pół gwizdka wykonuje pewne rzeczy na rozgrzewce. Na pewno jakieś informacje są, ale też uważam, że ważniejsza rzecz jest, można powiedzieć, bycie i funkcjonowanie podczas meczu.
To teraz już może ten na sam koniec segment siarkowy. Ma Pan jakieś takie wymarzone ustawienie, które chciałby Pan kiedyś zainicjować tutaj w Tarnobrzegu, czy raczej to jest udoskonalanie tego, co w tym momencie mamy, czyli 3-5-2, czy też 3-4-3?
Zdecydowanie mam, uważam, takie ustawienie. Uważam kilka ustawień. Piłka nożna już tak ewoluuje, że już nie ma czegoś takiego, że mam ulubione ustawienie, tak więc myślę, że już te pytanie ciężkie będzie, żeby wymienić jedno ustawienie.
Tak, jasne.
Uważam, że teraz kluczem jest, żeby umieć zmieniać w trakcie meczu. I to jest, uważam, takie nowinka, która jest już stosowana przez najlepsze kluby na świecie. Nie wiem, czy my jesteśmy na to jeszcze przygotowani. Na razie koncentrujemy się na tym, co jest potencjałem tego zespołu i bazujemy na dwóch, maksymalnie trzech ustawieniach, które, można powiedzieć, będziemy wdrażać.
No widzimy to nawet też choćby w Warcie Poznań, gdzie to ustawienie w zasadzie jest inne co mecz. Można zwrócić na to też uwagę. Polonia już przeanalizowana?
Polonia już została zamknięta już parę dni temu analizą pomeczową, tak więc zamykamy temat. Było wiele rzeczy bardzo pozytywnych, bo też pamiętajcie o tym, że oprócz wyniku my też patrzymy, jak realizują zawodnicy założenia. Realizowali do pewnego czasu, mieliśmy wiele sytuacji w pierwszej połowie, wykonywali, można powiedzieć, w większości sytuacji prawidłowe swoje działania, natomiast też zabrakło, można powiedzieć, tej koncentracji i tej determinacji w tych kluczowych sytuacjach. Tak więc myślę, że są pozytywy, ale są też rzeczy, które musimy zdecydowanie poprawić, jeżeli chcemy punktować.
I jest już jakiś pomysł, jak gdzieś poskładać tę naszą grę w defensywie, czy też skuteczność w ofensywie, no bo to chyba są te nasze dwie największe bolączki, chyba że jakoś inaczej Pan diagnozuje nasz problem w tym momencie, no bo na pewno nie wyglądamy tak źle, jak pokazuje tabela.
Tak.
Tak, zdecydowanie uważam, że nie można tylko mówić o defensywie, bo się traci najwięcej bramek, ale uważam, że jest coś też takiego jak bycie przy piłce, a bycie przy piłce to jest najlepsza obrona, bo przeciwnik nie ma piłki. Tak więc różne są strategie. Na pewno na każdą fazę trzeba po prostu doskonalić. Każdą trzeba przypomnieć, żeby zawodnik wychodząc na boisko wiedział, co na tym boisku ma robić. Dla mnie jest ważne, żeby kontrolowali sytuację na boisku. I na tym głównie się koncentruję. Oczywiście niektórzy mówią nad defensywą, tak, nad defensywą jak najbardziej też, a tak samo nad ofensywą, czyli w całym tygodniu jest, można powiedzieć, nacisk na wszystkie fazy. Oczywiście większy jest na tą, którą zespół potrzebuje w danym momencie. I tak to wygląda.
To jeszcze chwilka o nazwiskach. Oczywiście nie wszystkich, bo tego nie będziemy poruszać w tym momencie, ale zagrał Pan w meczu z Polonią jak Marcinem Stefanikiem na półprawym stoperze, zaś Michał Bierzało zagrał tego centralnego, tę wiodącą postać w linii defensywy, jeśli można tak to nazwać. No to było coś, do czego nie byliśmy przyzwyczajeni wcześniej w Tarnobrzegu, bo to raczej Marcin Stefanik pełnił tę funkcję, którą pełnił Michał Bierzało na Konwiktorskiej w minionym ligowym spotkaniu. Jak w ogóle Pan doszedł do tego, by coś takiego właśnie spróbować i czy to przyniosło według Pana wymierne rezultaty?
Z rezultatami poczekajmy jeszcze, bo będziemy jeszcze obserwować, można powiedzieć, czy było to słuszna decyzja, czy jednak się pomyliliśmy, bo wiadomo, też popełniamy błędy. Natomiast powiem tak, zdecydowanie ja patrzę przez pryzmat tego, że w polu karnym potrzeba jednak jest wzrostu przy dośrodkowaniu. Dlatego też biorę to pod uwagę, że taki zawodnik jak Michał, czy to również może być Pawlo Chmelenko, mają wysoki wzrost, dobrze grają głową i mogą pełnić również tą funkcję jako środkowego. Natomiast wykorzystuję to, że czy Marcin, czy to będzie inny zawodnik, czy to będzie Wojtek Bieniasz, mogą piłkę wprowadzać, dobrze operują piłką i uważam, że jako półprawy, półlewy mogą to wykonywać. Natomiast też nie mówię o tym, bo też pracujemy nad grą w czwórce i zaraz możemy się dowiedzieć, czy w najbliższym meczu, czy w najbliższych meczach później, że zagramy czwórką, tak więc my przygotowujemy się w treningu na jeden system i drugi, tak jak powiedziałem, bo zespół musi umieć ewoluować i zaskakiwać też przeciwnika, a dwa, robić wszystko, żeby grać dobrze w piłkę.
To jeszcze o dwóch nazwiskach. Szymon Lewicki, Kamil Adamek, no to są napastnicy bardzo ważni dla naszej drużyny, którzy w tym sezonie łącznie w tym samym momencie na boisku spędzili tylko 9 minut. Pana zdaniem to duet, który potrafi funkcjonować razem, czy jednak zawodnicy na tyle ważni, ale też na tyle istotni dla naszego zespołu, że raczej ciężko, żeby w tym samym momencie wciąż grali na boisku?
Dwaj bardzo dobrzy napastnicy, o dwóch, można powiedzieć, różnych strukturach i budowach. Jeden typowo wysoki, dobrze utrzymujący się przy piłce i dobrze grający głową, drugi bardzo dobrze utrzymujący się, niższy, ale bardzo sprytny, doświadczony i też utrzymujący piłkę. Dwaj różni, grający na tej samej pozycji, natomiast uważam, że dla każdego jest miejsce i też obok siebie, tak więc myślimy o tym, zastanawiamy się, dobre pytanie, ale nie chciałbym dzisiaj jeszcze na to pytanie odpowiadać.
Okej. To na sam koniec. Mówił Pan o tym, że to jest proces, no to jest oczywiste i Kiedy będziemy mogli gdzieś już tak pełnoprawnie ocenić autorski pomysł trenera Łukasza Becelli na Siarkę Tarnobrzeg? Kiedy ten proces można się spodziewać, że się zakończy?
Prawdziwą oceną końcową jest proste, koniec rozgrywek. Kończy się rozgrywki, czy jest zrealizowany cel, jak funkcjonował zespół. To jest, uważam, najlepsze. Trzeba też pamiętać o tym, że każdy trener musi mieć swój okres przygotowawczy, mieć swój okres, gdzie nadzoruje, można powiedzieć też, wspiera, można powiedzieć, zarząd i klub odnośnie transferów i wtedy, można powiedzieć, i wprowadza swoje, można powiedzieć, środki treningowe i swój pomysł, filozofię i odpowiedzialność i zarządzanie ludźmi. Wtedy, uważam, jest taki proces, gdzie się zamyka pewien rozdział zamknięcia danego sezonu. Uważam, że to jest najlepszy sposób oceny pracy naszej wspólnej, bo to uważam, że to jest nasza wspólna całego sztabu i zawodników.
A pojawiła się już na sam koniec ostatnie pytanie, taka mała presja, jako że w końcu zajmujemy niestety w tym momencie ostatnie miejsce, jest jakaś taka mała presja ciążąca na sztabie, czy na razie spokojnie wykonujecie swoją pracę i nie stresujecie się, powiedzmy, tym, jak wyglądamy w ligowej stawce?
Stresu zdecydowanie nie ma, tylko kwestia jest podstawowa, że staramy się wszystko zrobić, żeby doprowadzić do sytuacji, żeby zawodnicy lepiej funkcjonowali, lepiej grali, wygrywali mecze. Uważam, jest główna koncentracja teraz na treningu i na realizacji założeń, żebyśmy tworzyli zespół na dobre i na złe. Nie tylko kiedy, można powiedzieć, jest dobrze i będziemy wszyscy klepać po plecach i mówić fajne wywiady i tak dalej, tylko kiedy jest źle. Uważam, wtedy się poznaje prawdziwych mężczyzn i my próbujemy, można powiedzieć, w tym momencie bardzo mocno działać. Nie narzekamy, zawodnicy bardzo sumiennie, rzetelnie pracują na treningach, regenerują się, można powiedzieć, w każdej możliwej sytuacji, żeby być na treningu jak najlepszym, bo mamy filozofię prostą, która jest moją, można powiedzieć, też wewnętrzną filozofią, jak trenujesz, tak grasz. Trenujemy sumiennie, trenujemy dobrze i uważam, że to musi w pewnym momencie przełożyć się na wyniki sportowe.
Dobra, to zakończmy tą puentą może dzisiejszą rozmowę. Bardzo dziękuję trenerze za poświęcony czas i powodzenia w kolejnych ligowych meczach.
Dziękuję również. Dziękuję również. Dziękuję za dobre pytania. Wszystkiego dobrego.